Radny województwa Stanisław Pawlak o nieprawidłowości w zarządzaniu Wojewódzkim Szpitalem Specjalistycznym we Włocławku przez Krzysztofa Malatyńskiego informował opinię publiczną już wielokrotnie. Tym razem, jak podkreśla, nie jest w stanie zaakceptować zatajania prawdy. Chodzi o wydatek z tytułu wynajęcia obsługi prawnej dwóch kancelarii, jednej z Bydgoszczy, drugiej z Osielska.
Prawda jest taka, że już 30 kwietnia, o czym nie wiedzieliśmy, 2013 roku nastąpiło ogłoszenie z wolnej ręki na wybór firm albo firmy, która prawniczej oczywiście, która miała głównym celem przygotować wszystkie regulaminy, które są potrzebne w nowo uruchomionym szpitalu.
Radnego nie tylko zadziwia cel zatrudnienia dwóch kancelarii, ale także koszty.
Ostatecznie wyłoniono te dwie firmy, jak powiedziałem, bydgoskie, za kwotę brutto teraz podaję, bo ta wchodzi w rachubę, 1 089 000 złotych. Nie wiedziałem, bo i skąd, czy to będzie ta kwota wypłacona jednorazowo, czy będzie rozłożona na lata, a jeśli na lata, to na ile. Dopiero na posiedzeniu Rady Społecznej przyznał się dyrektor Malatyński, że będzie to przez 3 lata. No to proszę Państwa, wyobraźmy sobie milion prawie 100 podzielić na 3 to jest po ponad 350 tysięcy złotych na rok, podzielić na dwie osoby to jest po 175 tysięcy złotych.
Dyrektor Krzysztof Malatyński wyjaśnia.
Kancelarie zostały zatrudnione do obsługi prawnej. W szpitalu był zatrudniony jeden prawnik, jeden w pogotowiu. Z usług jednego prawnika zrezygnowaliśmy, w to miejsce weszło dwóch. I oczywiście chyba nie trzeba nikomu wyjaśniać, jaki ogrom pracy jest wykonywany, kiedy dokonuje się restrukturyzacji szpitala. Co więcej, dotychczas nie było takiej praktyki, aby każda umowa była w szpitalu opiniowana przez radców prawnych. Ja taką praktykę wprowadziłem i widzę z tego efekty, ponieważ dotychczas część umów była zawieranych z naruszeniem prawa. Jeżeli Państwo podzielicie przez 36 miesięcy tą kwotę, to wychodzi, że wynosi ona 20 tysięcy miesięcznie netto. No to nie wiem, czy jak na zatrudnienie kancelarii, dwóch kancelarii jest to wygórowana kwota.
Więcej w dzisiejszym wydaniu studia Telewizji Kujawy. Monika Grzanka, Telewizja Kujawy.